Cześć, z tej strony Retro Triforce i dzisiaj zrobimy sobie recenzję takiej konsolki, która nazywa się Sup Game Box. Kosztowała 46 zł 66 groszy i zamówiłem ją sobie w kolorze czerwonym. Szła mi niecały tydzień, ale doszła przed świętami. Dobra, bierzmy się do otwierania. Co mamy w środku? W środku mamy konsolę, ładnie zapakowaną, jakieś instrukcje, instrukcja, to na bok sobie odłóżmy. Aha, tutaj importer z Wrocławia, Piłsudskiego. I tutaj kolejna instrukcja. Do tego jeszcze kable, żeby podłączyć sobie pod telewizor i grać sobie na telewizorze. No i ładowareczka. Co prawda skromna, mała, ale przynajmniej dołączyli. Zobaczmy ją sobie. O. No króciutka, króciutka, ale ja mam co prawda USB-B, ale jak ktoś nie ma, to się przyda. Tutaj kabelek, zobaczmy jaki długi. Pakujmy. Ok. No, przesady nie ma. Króciutki, taki metr. Metr 30 metr. Dobra. Teraz przejdźmy do mięska, czyli do konsolki. Tak się prezentuje konsola. O, już z włożoną baterią mi przysłali. Zwykła bateria. Akumulatorek tak naprawdę ładowany. Pokrętło do głośności. Fajnie działa. Nie za luźno. Śrubeczki na krzyżaka. Gniazdo do tego, żeby podłączyć do telewizora. O. Wpina się? Tak. Wpina się. Już myślałem, że źle to podłączyłem, czy pod jakieś słuchawki. Ale na szczęście to jest pod telewizor. Tutaj do USB oczywiście B. Hop. Teraz jak to włożyć? Jak to włożyć? O! Coś tu się popsuło. Najwidoczniej. Ładowareczka nie wchodzi.
Przysłali nam zepsutą konsolkę, zobaczcie. Ładowarka nie wchodzi. Bez kitu. Normalnie biorę sobie USB. Biorę je dobrą stroną. Próbuję włożyć. I się nie chce włożyć. I co teraz? O! Boże! Dobrze, włożyło się. Już myślałem, że nam zepsutą konsolę przysłali. Włożyło się. Trzeba było trochę wyrobić to gniazdko. Okej, to działa. Głośnik. Guziczki. Guzik reset. XAB klasycznie. Tak, tak naprawdę Famiklon. Tutaj też szybka w takiej mi przyszło. Tutaj nie będę tego rozklejał, żeby się ekran nie porysował, bo to całkiem spełnia swoją funkcję szybki ochronnej. Dobra, no to przejdźmy, jakie gry na tym w ogóle mamy. Odpalmy ją sobie. Weźmy głośność. Gra nam jakaś muzyczka w tle. I jest Chinese. Język chiński. Zresetujmy ją sobie, guzik ładnie działa. Weźmy angielski. I jest angielski. Jakie tu mamy gry? Super Mario, klasycznie. Jakieś Mario 14, Mario trójka. To mnie ciekawi, co to jest to Mario 14. Dobra, potem sobie sprawdzimy. Jest jakaś kontra, fajnie. Contra Force, Contra 7, Cage, Jackal, Rush'n Attack. Czyli takie famiklonowe gierki. Donkey Kongi wszystkie. Fajnie. Excite Bike, F1. Galaga, Galaxian. Ice Climber. Aha. Fajnie, to klasycznie. Teraz odpalmy sobie Mario na przykład i czy to działa. Dobra, Mario się odpalił. One player, two player. Dobra, weźmy sobie na jednego gracza. Działa? Działa. Tutaj oczywiście wy tu widzicie trochę zniekształcony ekran i ten Mario jest jakiś dziwny, jak patrzę na ten ekran telefonu, ale normalnie w konsolce to inaczej widać, w konsolce to lepiej widać.
Klasyczny Mario. Muzyczka, tylko to jest to, że po prostu muzyczka jest lekko przyspieszona. Tutaj one up. Hop. Gdzie to jest? Powinien tu gdzieś być. No gdzie on jest? Halo. Gdzie jest one up? Nie ma, patrzcie. Szukam, bo tutaj powinien być one up. Dobrze. No nie ma. Nieważne, zobaczmy sobie jeszcze coś. Kontrę. O! Patrzcie. Mamy klasyczną. Mamy kontrę z cheatami. I możemy sobie wybrać poziom, czyli mógłbym sobie wybrać ostatni na przykład. Klasyczne intro versus na dwóch graczy. Tylko nie wiem, jak my mamy tutaj grać na dwóch graczy, skoro jest tylko jeden jakby ten. No dobra, spróbujmy. Na jednego gracza. No i rzeczywiście jesteśmy na ostatnim poziomie. Cheaty działają. Kto nie przechodził kontry na cheatach, niech pierwszy rzuci kamieniem. Przejście kontry bez cheatów było zbyt trudne, żeby było możliwe. <laughs> Fajnie. Oj, mamy cheat na 30 żyć. Od razu nam się odpala z fajnym karabinem i z cheatem, żeby było 30 żyć. No właśnie, bo nie giniemy tak szybko. Fajnie. O. Ale zobaczcie, gry się powtarzają, ponieważ z tego, co zauważyłem, widzicie, znowu macie Donkey Konga. Więc tu tak myślę, że tu nie ma tak rzeczywiście 400 gier. Oczywiście jest tu ze 150, tak. Max 150 gier bym tu dawał. Na pewno nie ma 400 gier, bo 400 to nawet myślę, że na NES-a tylu nie wydali, więc. O, jest pinball, klasyczny pinball. Każdy lubi pinballa. Spróbujmy zagrać.
Guziki działają bardzo dobrze. Nie ma żadnych, nie wiem, opóźnień, że guziki naciskam, a ekran nie reaguje tak szybko. Wszystko, wszystko działa dobrze. Odpalmy sobie po chińsku. Czy tu też będzie Mario? Tak, tu też będzie Mario. Widzicie, to przynajmniej się chińskiego nauczymy. Jak po angielsku to jest Super Mario, to po chińsku Super Mario pisze się o. Tak się pisze po chińsku Super Mario. O, to przynajmniej się nauczymy chińskiego. Głośnik też działa bardzo dobrze. No to fajnie. Ja chciałem sprawdzić tylko jeszcze jedną rzecz. Czy można pod to podłączyć pada? Bo jak widzieliście na moim kanale, mam supa, ale tamten mi się zepsuł, dlatego pójdziemy sobie po pad. Sprawdzę, pójdę po pad i zobaczymy, czy da się go tutaj podłączyć w to USB, czy można rzeczywiście grać na dwóch graczy. Wróciłem z moim padem. Mamy go, to jest jeszcze od starych supów pad, bardzo ładny. Też ma tutaj USB. Spróbujmy to podłączyć. Czy wejdzie USB? No, no. Czy wejdzie? Tak powinno się wkładać normalnie. O, wszedł. No dobra, weźmy pada. Przyjmijmy sobie to pudełeczko. Włączmy. English. Weźmy sobie Super Mario. Dajmy na dwóch graczy. Najpierw mamy pierwszego gracza, to hop, odpadniemy. Teraz zobaczmy, czy będzie działać. Zacznijmy, bierzemy. Działa, zobaczcie. Drugi pad rzeczywiście działa. No to bardzo dobrze, zobaczcie, jest kompatybilny z padem, bo tego supa wysłali mi bez pada. No ale mam od tamtych pada, to pad sprawdza się świetnie. Ale jeden problem, nie podłączycie do tego pada od Pegasusa, tylko tak mówię. I teraz przyszła pora na ostatnią część naszego odcinka, czyli test, czy łączy się z telewizorem i czy wyświetla ekran. W długich próbach podłączenia kabla pod telewizor wreszcie się udało. Tylko okazało się, że tak jakby kabel jest za krótki i żeby w ogóle cokolwiek grać na tym telewizorze, to potrzebny jest dłuższy kabel.
Po jeszcze dłuższych staraniach i czytania instrukcji po angielsku udało mi się znaleźć dłuższy kabel i udało się również podłączyć konsolę pod telewizor. Zobaczmy, czy działa. Działa. Jest głos, jest ekran, jest obraz. Wszystko się wyświetla bardzo dobrze. Co prawda trochę słabo, ale wiadomo, no. To jest przecież tylko chińska konsolka, nie możemy oczekiwać super grafiki. Tak myślę, że jest dobrze. Chociaż Pegasusy w sumie też tak wyświetlały. Wszystko działa poprawnie. O, wejdźmy sobie jeszcze w reset. O, hop. English. Weźmy sobie kontrę. Ta, Force na przykład. Wszystko działa. I podczas gry na konsoli nie wyświetla się obraz na konsoli, tylko tutaj. To zobaczmy jeszcze, czy da się podłączyć drugi kontroler i grać na drugim kontrolerze. Dobra, do tego podłączę jeszcze drugi kontroler. I zobaczymy. Ok. Kontroler podłączony. Hop. Mam go. Odpalmy sobie Super Mario Bros. Klasycznie. Two player. Szybko przegrajmy sobie. Dobra, przegraliśmy. Luigi. Weźmy sobie pada i czy działa? Uwaga, uwaga. Tak! Działa na padzie. Można grać. Czyli to oznacza, że mając dodatkowego pada, który nie jest we wszystkich modelach konsoli, kupując taką konsolę musicie uważać i czytać dokładnie opis, czy zawiera ona pada. Bo ja pada mam z innych konsol. Bo możecie się niestety zawieść. Ja na szczęście mam taką konsolę z padem, ze wszystkim, z kablami. A właśnie, mogą wam wysłać super krótki kabel, który nie do końca będzie działał tak dobrze, że będziecie musieli siedzieć przy telewizorze. Dlatego na kabel uważajcie, w razie czego trzeba będzie kupić taki kabel dłuższy, żeby jakkolwiek móc grać na telewizorze. Konsolę uważam za takie, powiedzmy, ile na 10 mógłbym ocenić? Konsolę oceniam na, biorąc względy, że można podłączyć do telewizora, Konsolę oceniam 8 z dużym minusem na 10. Naprawdę fajne, jakbyście się chcieli cofnąć do lat 80., 90., to fajna sprawa. Naprawdę. Polecam. Ale to jeszcze nie koniec, bo oglądajcie do końca, bo jest jeszcze bonus. Ale przed bonusem mieliśmy jeszcze sprawdzić, co to jest właściwie to Super Mario 14. No dobra. To wejdźmy sobie. Super Mario 14. Ściszmy trochę konsolę. Aha, pokazuje nam się coś takiego. Jakaś chińska gra. Okej, pomińmy intro. Super Mario 14, ciekawe. Na pewno Nintendo to wydało. Aha, jesteśmy Mariem, który strzela z laski do Mariowych żółwi. <laughs> Okej. Dziwne, zobaczcie. Prześwituje twarz jakiegoś innego bohatera. Jak zrobimy tak, przybliżę na chwilę. Zobaczcie. Będzie prześwitywać twarz jakiegoś innego bohatera, zobaczcie. Teraz, o! Przez chwilę była. Jakbyście dobrze się przypatrzyli. Czyli to jest po prostu nic innego jak gra <laughs> przerobiona na Super Mario. Po prostu nałożyli twarz Mariana. Dobra. To teraz czas na bonus. A bonusem jest śmieszna instrukcja obsługi, ponieważ jest tu napisane na przykład choćby: korzystając z przenośnej konsoli, nie siadaj ani nie stawaj zbyt blisko ekranu telewizora. Odtwarzaj jak najdalej od ekranu. Nie graj, jeśli jesteś zmęczony lub potrzebujesz snu. Zawsze graj w dobrze oświetlonym pomieszczeniu. Ciekawe. Chyba po to ta konsola ma podświetlany ekran, żeby grać na przykład nocą. Nie wiem. Pamiętajcie, nie grajcie, gdy macie spać, ale na przykład można z niej korzystać, jak jesteś ze znajomymi, jest już ciemno, siedzicie sobie na tarasie, to wtedy sobie wyciągasz konsolkę i możesz grać, no. Oczy wam się nie zepsują, spokojnie. Przynajmniej co godzinę podczas grania rób 10-15 minut z przerwy. Ja czasem gram 2-3 godziny bez przerwy. Czasem tylko sobie pójdę wody nalać. Więc no, fajnie by było zrobić sobie 10-15 minut przerwy, ale też nie trzeba, no. Co prawda, tym bardziej przy takiej konsoli, no. Ja rozumiem, że przy jakimś Xboxie czy coś.
Do czyszczenia używaj suchej, delikatnej ściereczki, nie używaj detergentów. Okej. Dobra. No, trochę śmiesznego było w tej instrukcji. No i to był bonus. Ja się z wami żegnam. Wesołych świąt.